Przed meczem mówiłem, że ten mecz będzie niezwykle wyrównany i ciężki. W sumie mieliśmy przewagę dwanaście punktów, ale wiadomo, że wrocławscy zawodnicy potrafią u siebie jechać i jedna drużyna o tym się przekonała. I chciałbym pochwalić wszystkich zawodników i w szczególności to już staje się tradycją Nilsa, który robi wspaniałą robotę, jest takim bardzo pewnym członkiem drużyny. Tak samo reszta. Linus Sundström troszkę poobijany, ze startu dobrze wychodził z wewnętrznych kół, później już coś się działo niezbyt dobrego. Bartek Zmarzlik pojechał bardzo dobre zawody, przywoził Linusem pięć jeden. Adrian Cyfer jako, można powiedzieć, taki debiut na wyjeździe zrobił bardzo dobry wynik, jeszcze bardziej większe doświadczenie i mogło być jeszcze lepiej. Chlip wygrał bardzo ważny bieg, także Krzysztof Kasprzak również, chociaż nie mógł się wpasować w ten tor, nie był tak szybki jak, jak powinien w ostatnim biegu dopiero. Także jestem zadowolony i chylę czoła przed moimi zawodnikami. Jestem też pełen podziwu dla wrocławian, że, że mimo że prowadziliśmy dwunastoma punktami, doszli nas na dwa oczka, mamy piętnasty bieg przesądził.
Oczywiście najpierw gratulacje dla drużyny z Gorzowa, bo pojechali piękny mecz. No myśmy go niestety przegrali. Niestety nie mogliśmy korzystać z naszego toru. Nikolaj Klint nie mógł potrenować, bo Gorzów nam zafundował komisarza. Niestety, jeżeli byśmy pojechali sobie w sobotę trening, to, to musielibyśmy przygotować później tor, a niestety nie wolno naruszyć struktury toru, także Nikolaj przyjechał i jeździł bez treningu. Było zagrożenie pogodowe, jak Państwo widzicie. Pogoda idealna i tak naprawdę od piątku jest świetna, mimo to mieliśmy zagrożenie, no takie prawo Ekstraligi, taki regulamin, ale myślę, że nie ma co tutaj do tego wracać. Oczywiście Zbyszek dzisiaj brylował, jechał doskonale, zabrakło nam punktów, bądź Taja, bądź Klinda, ale no niestety nie mogliśmy popracować.
Dziękuję Ci bardzo, Nils. Excellent result, eighteen points. Uh, say something about this competition and it's possible to riding on this high level all season uh, in the Polish League and uh, in, in Grand Prix.
Yeah, I think you know, it's sometimes difficult to, to keep it all the time, but you know, I try my best to, to keep, keep up with everything. But of course, when you ride every day, there will sometimes be when it's not, not so good. But uh, today was good. Everything worked pretty well, and um, you know, I'm happy that we won today. And you know, we came here to win, and that's what we did. So I think uh, everybody can be quite satisfied.
No, oczywiście jest zadowolony z siebie, zadowolony z zespołu, ale podkreśla, że utrzymanie takiej wysokiej formy przez cały sezon no, jest na pewno ciężką sprawą, ale póki co cieszy się no, najbardziej e, tradycyjnie już e, z rezultatu całej swojej ekipy z Gorzowa.
Chociaż od pierwszego biegu dość średnio było, ale <clears throat> wynik końcowy nie jest zbyt słaby. Ważne, że drużynowo wygraliśmy. No cóż mogę powiedzieć, no fajnie się jeździło, fajny tor do walki.
Okej.
No mam nadzieję, widać, że, że dzisiaj, dzisiaj czułem się dobrze na motocyklu i, i jazda mi sprawiała przyjemność, także też miałem <clears throat> parę problemów i w jednym biegu jechałem praktycznie bez siodełka. Trenowałem siodełko i czekałem na stojące cztery biegi, ale dwójkę dowiozłem. Ale ogólnie zawody dobre, pojechałem i, i, i no szkoda, że, że, że nam mecz uciekł. I tyle.
Dzięki.
Po prostu no, tre-, trenowałem, cały czas szukałem sprzętu, jak myślę każdy, i miałem dobre ostatnie treningi, także wiedziałem, że, że jestem dobrze spasowany z torem i jeżeli tylko jakieś defekty mi przeszkodzą, to, to wiedziałem, że dobrze będę jechał i tak też dzisiaj było, także się cieszę, że moja dyspozycja dzisiaj była całkiem dobra.
Pytanie do Bartka. Bartek, fajnie jeździłeś, ale ostatnie dwa wyścigi jeden pięć. Czego zabrakło tam? Słabszy start, czy, czy na dystansie już ten motocykl tak nie trzymał, bo, bo było widać, że w poprzednich wyścigach, że byłeś szybki na dystansie.
Pierwsze biegi najbardziej pasowało, bo był dość tor odmoczony i ja byłem szybszy na tym. Potem zero korekcji, bo tak dobre biegi, nie chcieliśmy zbytnio nic ruszać i no się przesuszyło, już trochę miałem za mocno i trochę błędów, no to wyszło, no już teraz już tego nie zrobię, nie poprawię.